Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony ja, Olek. Znacie tą grę, wiem, już wiem, no 9 widzów już oglądało. 9 widzów i pozdrawiam ich. Może będą znów widzieć ten. Nie wiem, jak się nazywacie, ale i zapiszcie w komentarzach, bo są włączone u mnie, czy chcecie, żeby ciągle ja to miałem nagrywać. Okej? Bo ja nie wiem. Jak wam się podoba, po prostu zapiszcie tak, to będę wiedział, a lub nie, no, zobaczę, ile komentarzy będzie, tak lub nie. Jak nie, no to nie nagrywamy. <clears throat> A jak będzie więcej tak, no to <clears throat> nagrywamy. Mam chrypę, przepraszam, coś nie wiem. Co się odwaliło, widzowie. Naprawdę nie wiem. Co? Dobra, nieważne. Dobra. <clears throat> Dobra. I ją zrobiłem. Ciekawe, o co tu chodzi. Pyk. Aha! Rozumiem. Tu. Trzeba na ten guzik. Tu, teraz. Dobra. Teraz na ten guzik. Teraz tu. Zaraz, zaraz, teraz nie rozumiem. Ej, patrzcie! Tu mi się ten... Dobra, już wiem, już wiem, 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 wiem. Patrzcie, tu jest takie coś. Tu, tu. Teraz tu, tu, tu. Tu, tu. Tu, tu, tu. Dobra. Mamy. Jestem dobry. Kurde. A? Zostaję. O nie. Wow. Dziady. Mówili, że tu będzie... O, znów te ciemno. Nie lubię tego ciemna. Dobra. No kurczę. Kurde. Gdzie ja mam pójść? Tu? Ej, naprawdę ja nie wiem, gdzie ja mam pójść. Tu, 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 tu. Aha, tu jest taka jakby winda. Tu, tu.
Tu. O, ja nie mogę. Pyk. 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 Jest! Zrobiłem. Jest trochę ciężkie. Jezus, wystraszyłem. Znów tego. Wystraszyłem. Naciśnij ten przycisk, unikaj przy pocisków przez 15 sekund. Ja. Au. Au. Jest, zrobiłem. Ciu, ciu. Z tymi obby będę nagrywał 12 minut. O, dobrze? Co 12 minut te obby będę nagrywał. Bo tak mi starcza. Okej, widzowie? Jak chcecie kolejny odcinek spod takiej gry i gierki, to dajcie znaka, to jeszcze raz nagram. No kurczę, to jeszcze jutro i może więcej gierek tu zrobimy. Musimy dojść do samego końca. Ciekawe, jakie to trudne będzie. No kurde, to jest dopiero średni. A ja nie umiem tego. A ja nie umiem tego przejść. Bra. O nie, to nie, ja się... No! Byłem praktycznie przy samym końcu. Kurde. Albo nie. Byłem, nie wiem. Się znów prawie spadłem. <clears throat> Tu? No chyba ich pogięło. O. A tu? Ale fajne. Jo! Pyk. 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 O, drabina. Tu. Aj. Boż. Na tym mam? Dobra, jakoś to sobie porobiłem. Tu. Jo! Ej! Już dochodzimy do etapu hard. Chyba. Nie wiem. Choć się domyślam. Zobaczymy. Ale to szybkie. Kurde! Co tam mam zrobić? Ej, w ogóle co ja mam tu zrobić?
No jedzie, jedzie. Trzeba tam skoczyć. O. Dobra. Dobra. Jo. Tu? No ej, no. Teraz tak może. Jezu. Czy ile ja to będę już nagrywał to samo? Dobra, ja przecinam, jak mi się to nie uda, nie? Dobra, nie, widzowie, ja tu przecinam już. Ty naprawdę. Widzowie, ja nie wiem, jak to zrobić. Naprawdę. Coś oszukują mnie. Skaczę, wiem, jak to zrobić, ale widzicie to? Widzicie to? Jak ja mam tu niby doskoczyć, no? Jak? Jak mam niby tam doskoczyć? Przecież to jest niemożliwe. Naprawdę. No. Znów to samo. Przecież tego się nie da, kurde. Tu pyk. No. Pyk, pyk, pyk. A tu? No jak to zrobić? Co tu zrobić, żeby to zadziałało? No przecież nic się nie da. A poczekajmy na tego gościa. Naprawdę na tyle głupi byłem? Na tyle głupi byłem? Ja nie mogę. Ja nie mogę. Święty spokój dajcie mi. Naprawdę taki... Ja pierdzielę. Nic nie mówcie na to, co ja zrobiłem, dobrze? No jak 30 sekund takie obby? No co tu dalej zrobić? <laughs> O Jezu. Tam, tam, tam i gdzie dalej? Tu! Zrobię to w 20 sekund? Nie no, myślę, że nie. Ja spróbuję.
No jeju. Tak mnie oszukują. Naprawdę. No! Byłem na samym końcu! Jezu. Wkurza mnie, wkurza już naprawdę. Wkurza mnie ten level. Teraz hard, tak myślałem. Nie, widzowie, nie, nie, nie. Widzowie, dajcie mi spokój. Teraz kończymy ten odcinek. Naprawdę mogę skończyć. Pa!